Cześć, witam Was w kolejnym odcinku, a dzisiaj Fernando Santos to najbardziej utytułowany selekcjoner, który kiedykolwiek trenował reprezentację Polski. Niestety nawet on nie potrafi zagwarantować naszej kadrze przyzwoitych wyników. Jak wyglądają stosunki Fernando Santosa między piłkarzami? Czy Portugalczyk ma już dość reprezentacji Polski? O tym dowiecie się w dzisiejszym materiale. Opowiem Wam także o Juanie Laporcie, który zdradził powód, przez który Leo Messi nie wrócił do FC Barcelony, Pedrim, który zdementował plotki na temat swojego transferu do Paris Saint-Germain oraz o Lucasie Hernandezie, który oficjalnie odchodzi z Bayernu Monachium. Zanim zaczniemy, zachęcam Was do zasubskrybowania mojego kanału z opcją dzwoneczka, dzięki czemu nie przegapicie kolejnych materiałów, które będę tutaj publikował. Bardzo Was również proszę, jeżeli dowiecie się czegoś nowego i spodoba Wam się dzisiejszy materiał, o zostawienie kciuka w górę. Wyniki reprezentacji Polski od kilku lat były niezadowalające. Z tego też powodu dochodziło do częstych zmian selekcjonerów, ponieważ to właśnie w ich pracy widziano pewne mankamenty, które nie pozwalały osiągać naszej kadrze zwycięstw. Biało-czerwonych często opisywano jako reprezentację z ogromnym potencjałem. Problem jednak w tym, że na potencjale zawsze się kończyło, a ostatni okres, w którym nasza kadra zasłużyła na pochwałę, miał miejsce w 2016 roku, kiedy to ówczesnym trenerem był Adam Nawałka. To właśnie w tamtym okresie możemy powiedzieć, że reprezentacja miała charakter, bowiem później już nie było go widać. Z tego też powodu PZPN zdecydował się zatrudnić Fernando Santosa, czyli trenera z ogromnym doświadczeniem, który miał wycisnąć z naszej kadry to, co najlepsze. Problem jednak w tym, że na 4 mecze, w których poprowadził naszą reprezentację, Santos zaliczył 2 zwycięstwa z Albanią oraz Niemcami i zanotował 2 porażki z Czechami oraz Mołdawią. Ostatni mecz boli najbardziej, bowiem przegraliśmy z drużyną, która znajduje się dopiero na 177 miejscu w rankingu FIFA. Samemu Santosowi brakowało słów na temat tego, co wydarzyło się w tamtym meczu.
Fizemos tudo o que tínhamos que fazer na primeira parte, muito bem. Jogámos muito bem, criámos 3, 4, 5, fizemos 2 golos, podíamos ter feito 4, 5 golos, 6 golos. O adversário nunca criou perigo, a equipa sempre muito bem organizada. Não sei, em intervalo falámos, dissemos que era preciso manter, continuar a jogar como estávamos, bem organizados, defender bem, atacar bem, como estávamos a fazer. E de repente o jogo aconteceu isto, não sei, sinceramente não tenho explicação para... Nem consigo encontrar explicação.
Trener mówi, że nigdy czegoś takiego nie doświadczy, nie ma też dlatego wytłumaczenia. Do przerwy grali bardzo dobrze, 4, 5, 6 bramkowych okazji, 2 gole. Wszystko było w porządku. W przerwie rozmawiali, by to utrzymać, by grać tak samo, by zachować dobrą organizację gry, a potem wydarzyło się coś, na co nie ma wytłumaczenia. Pozostaje jedynie przeprosić, ale zrozumieć jest Bardzo trudno. No to w takim razie, czy to może gdzieś mimo wszystko być pewien pozytyw gdzieś cementujący tę drużynę i sprawiający, że ta chęć rewanżu będzie silniejsza?
Po kolejnym blamażu znów zaczęto krytykować reprezentację, jednak tym razem nie obarczano winą trenera. Problem jednak w tym, iż media donoszą, że między Fernando Santosem a zawodnikami nie ma jakichś zażytych relacji, o czym przekonują dziennikarze Wirtualnej Polski. Jak słyszymy nieoficjalnie, relacje między szkoleniowcem a piłkarzami są takie sobie, a ujmując sprawę wprost, za wiele chemii tam nie ma. Nie jest wprawdzie tak, że Portugalczyk ma w drużynie wrogów, ale stosunki między piłkarzami są dość zdystansowane. Relacja na linii trener a zawodnik są ważne, jednak dobrze wiemy, że w naszej kadrze często są one późniejszym powodem do potencjalnych sprzeczek. Zatem niewykluczone, iż aktualna relacja Santosa z zawodnikami jest lepsza nie dla samych piłkarzy czy też trenera, ale przede wszystkim dla reprezentacji Polski i jej wyników. Niestety musimy powiedzieć, iż wypowiedzi Santosa w stylu pierwszy raz zdarzyło mi się coś takiego w karierze budzą grozę i obawy przed jego potencjalną ucieczką. Artur Wichniarek twierdzi, iż niewykluczone, że historia powtórzy się. Portugalczyk pójdzie śladami swojego rodaka i tak jak Paulo Sousa opuści Polskę. Wtedy jego zdaniem do akcji wkroczy Marek Papszun. Nie zdziwię się, jeśli Fernando Santos będzie drugim Vasco da Gamą po Sousie. Wycieczka na nieznane wody się nie powiedzie, zrezygnuje i facet, który był dzisiaj w studio, Marek Papszun, obejmie reprezentację. Najbliższe miesiące będą z pewnością próbą dla Fernando Santosa, którego czeka nie lada zadanie, aby poukładać cały ten bałagan, który ma miejsce w ekipie biało-czerwonych. A według Was Fernando Santos może samodzielnie odejść z reprezentacji Polski? Zachęcam Was do dyskusji w sekcji komentarzy. W Paris Saint-Germain po rozczarowującym sezonie dochodzi do kolejnej przebudowy. Jej elementem będzie wymiana trenera. Christopha Galtiera ma zastąpić Luis Enrique. Media zastanawiają się, jaki będzie skład odświeżonej drużyny. Pojawiła się nawet informacja, że Paryżanie chcieliby zakontraktować Pedriego. Piłkarz FC Barcelony sam jednak uciął wszelkie plotki. To nie jest coś, o czym myślę. Nie wiem, czy Luis Enrique podpisze kontrakt z Paris Saint-Germain. Jestem jednak pewien, że byłby dobrym trenerem dla tej drużyny. Powiedzmy sobie szczerze, Pedri jest jednym z najważniejszych zawodników FC Barcelonie, a gra Dumy Katalonii bez niego wygląda nijako. Jego odejście mogłoby na dobre pożegnać plany klubu na odbudowę drużyny. Saga transferowa z Leo Messim niedawno dobiegła końca. Pomimo spekulacji dotyczących przenosin do Arabii Saudyjskiej, Messi zdecydował się przyjąć ofertę klubu Davida Beckhama, Interu Miami. Piłkarz nadal będzie mógł liczyć na królewskie zarobki, ale nie będzie zmuszony do tak wytężonej gry jak w Europie. Choć poziom MLS poprawia się z roku na rok, to amerykańska liga nie ma podejścia do La Liga czy też Ligę, w których dotychczas rywalizował 36-latek.
Argentyńczyka dość mocno łączono z powrotem do FC Barcelony, w której po raz pierwszy dał się poznać jako jeden z najlepszych piłkarzy w historii klubu. Transfer do stolicy Katalonii z pewnością wywołałby wielkie emocje wśród kibiców. Prezydent Dumy Katalonii zdradził przyczyny całego fiasku. W rozmowie z kanałem Esport Juan Laporta powiedział, że jednym z powodów był fakt, iż Messi znów nie chciał przeżywać presji, z jaką miał styczność kilka lat temu. Messi nie wrócił, ponieważ nie chciał ponownie mieć takiej presji. Szanujemy go i mamy nadzieję, że poradzi sobie bardzo dobrze w Miami. Rozmawialiśmy, aby złożyć mu wielki hołd. Byłoby to doskonałe na inaugurację nowego Spotify Camp Nou. W ankiecie na naszym kanale na zadane pytanie, czy czujesz się oszukany przez brak powrotu Leo Messiego do FC Barcelony, większość z Was odpowiedziała przecząco na to pytanie, choć różnica zdań w tej kwestii jest mocno podzielona. Niektórzy z Was twierdzą natomiast, że nie czują się oszukani, ale z pewnością zawiedzeni. Niestety nadzieja na wielki powrót i duet Lewandowskiego grającego w jednej drużynie z Messim prysnął w chwili, kiedy oficjalnie potwierdzono, że Argentyńczyk został nowym zawodnikiem Interu Miami. Musimy jednak powiedzieć, że Messi osiągnął już wszystko, co możliwe i tak zwana sportowa emerytura po prostu mu się należy. Lucas Hernandez po 4 latach odchodzi z Bayernu Monachium. Jego nowym klubem będzie Paris Saint-Germain. Fabrizio Romano podał, że w sprawie 27-latka wszystko zostało już dopięte na ostatni guzik. Piłkarz przeszedł testy medyczne i podpisał kontrakt z mistrzami Francji. Nowością jest cena. Romano twierdzi, że Paris Saint-Germain w sumie zapłaci 45 milionów euro. Wcześniej informował o nieco wyższej kwocie, między 48 a 50 milionów euro. Kluby porozumiały się też w sprawie struktury płatności. Hernandez grał w Bayernie od 2019 roku. To wciąż najdroższy zakup w jego historii. Niemcy pozyskali go z Atletico Madryt za 80 milionów euro. W minionym sezonie Hernandez długo leczył kontuzję kolana, której doznał podczas Mistrzostw Świata w Katarze. W minionych rozgrywkach zaliczył zaledwie 7 występów w Bundeslidze. W dzisiejszym materiale to już wszystko ode mnie. Jeżeli się Wam spodobał, koniecznie subskrybujcie po więcej. Bardzo Was również proszę o zostawienie kciuka w górę. Słyszymy się oczywiście już niebawem w kolejnych newsowych materiałach. Na razie!